W ubiegły piątek w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury odbył się dwudziesty już finał konkursu recytatorskiego, w którym brała udział młodzież z gminy Siewierz.
Wszyscy w klasie wiedzieli, że dla Kingi czwórka była czymś gorszym niż dla innych dwuja. A tu trója, pierwsza trója Kingi w gimnazjum.
Wszyscy młodzi wykonawcy oceniani byli przez wymagających jurorów.
Każde tego typu przedsięwzięcie wymaga dużo pracy. I zarówno od tych, którzy są głównymi bohaterami, czyli od wykonawców, no i od tych, którzy zachęcają do tej pracy, nauczycieli, bo mamy do czynienia z uczniami. Począwszy od grupy wiekowej zero, jeśli chodzi o klasy, do gimnazjum, jeśli chodzi o udział w tym roku, bo nie było szkół średnich. E, poziom. No powiem, że lepszy niż w roku ubiegłym.
Jurorzy przyznają, że wybór laureatów był trudny. A jakimi kryteriami się kierowali, podejmując decyzję?
Dobór repertuaru, ogólna prezentacja utworu, dykcja, poruszanie się na scenie, ogólny obraz. To są te zawsze podstawowe kryteria, na które jury zwraca uwagę.
Młodzi wykonawcy przyznają, że było to ciekawe doświadczenie, a niektórzy nawet zdradzają, że na scenie czują się jak ryba w wodzie.
Kiedy oglądałam, byłam kilka razy w teatrze, widziałam innych aktorów i po prostu bardzo mi się to podobało, jak oni grali i sama czułam, że po prostu też chciałabym grać jako aktorka. Była trema przed wejściem, ale kiedy już się stało, już czułam, byłam bardzo zadowolona z siebie, że stoję na scenie i mówię, że wszyscy patrzą i no po prostu czułam, że po prostu to jest moja pasja, że stoję na scenie.
Zwycięstwo w tym konkursie dało laureatom przepustkę do kolejnego etapu. Katarzyna Całka, I T V Region.
Kiedy wypada Dzień Niegrzeczności? W lutym, kolego, a tak dokładnie to trzydziestego.